Witam Was w piątym odcinku z kariery Newcastle. E, Od razu przepraszam, no troszkę jestem przeziębiony, więc no troszkę gardło nie domaga, ale postaram się dla Was e, nagrać ten odcinek. Mm, mam nadzieję, że, że nie będzie to jakoś tragicznie wyglądało. Mm, no natomiast tragicznie wygląda nasza pozycja w lidze, bo mamy trzy zwycięstwa, trzy remisy, trzy porażki, dwanaście punktów. No i miejsce jedenaste i do powiedzmy pucharów tracimy sześć punktów, do mistrzostwa to już nawet nie ma co w ogóle mówić. Ale co ciekawe, no sami zobaczcie, Aston Villa, Nottingham na miejscu drugim i trzecim, Fulham piąte, Bournemouth siódme, a City dopiero ósme, Chelsea trzynaste, Arsenal czternaste. W ogóle ta kariera jest jakaś totalnie odklejona. No ale mam nadzieję, że zaczniemy dzisiaj od dobrego rezultatu, bo gramy, jak widzicie, e, oczywiście z Wolves, które znajduje się w strefie spadkowej, więc wypadałoby to spotkanie wygrać, żeby też troszkę podskoczyć w tej tabeli. No i na to liczę, no ale zobaczymy, co nam też tutaj nasza piękna E A F C zaprezentuje. Ok, mamy pierwszą sytuację w minucie dziewiętnastej. Indywidualny rajd Wilsona, no i jest to, myślę, taka idealna pozycja. Izak jeszcze wycofa do Wilsona, Wilson uderza. No troszkę zepsułem, nie, nie będę ukrywał, zepsułem troszkę, bo mogłem biec tym Wilsonem do końca, no ale jakoś tak mnie podkusiło, żeby zagrać. No dobra, nieważne. Uderzamy i próbujemy w prawo. Uda się? Udało się. jeden do zera w minucie dwudziestej szóstej. Callum Wilson wyprowadza nas na jednobramkowe prowadzenie z rzutu karnego. Niestety Wolves wyrównuje, ale kolejny raz mamy tutaj indywidualny rajd Wilsona, no który musi zakończyć się bramką. Nie widzę innej opcji i tak też się dzieje. dwa do jednego. No Wilson w tym meczu bryluje. I mamy kolejną akcję tuż praktycznie, no tam dwie minuty później, więc warto by było coś tutaj z tego wskórać. No świetna piłka do Wilsona. Czy Wilson się z tym dobrze zabierze? No nie do końca, ale jeszcze tutaj może zagrać. Świetne zagranie w tempo. Świetne zagranie w tempo. No próbowaliśmy, próbowaliśmy, ale najważniejsze jest wygrana. Komputer nas nie skręcił, nie, nie udało się Wolverhamptonowi nagle strzelić pięciu bramek w dwie minuty, więc najważniejsze, że wygrywamy. Dalej wygląda to średnio, ale punktujemy. Jak widzicie, Arsenal remisuje dwa do dwóch z Sheffield i Arsenal naprawdę jest jeszcze gorszy i tak samo Chelsea. No w sumie inaczej, Chelsea jest w takiej formie, jakiej jest w rzeczywistości, natomiast Arsenal, no jak widzicie, mm, wygląda yy, fatalnie względem tego, co prezentuje na co dzień. Tak samo my, my zresztą również, to, to nie ma co w ogóle tutaj gadać. Przejdziemy sobie do meczu i wiecie co? Mecz z Arsenalem chciałbym sobie zagrać, no bo jednak to jest klasowy rywal. Ostatnio w weekend właśnie Newcastle grało z Arsenalem i Newcastle wygrało jeden do zera, więc, więc czyżby to był jakiś, powiedzmy, prognostyk tego spotkania? Ja bym się nie obraził, bo, bo jeden do zera z Arsenalem to na pewno dobry wynik. No nieważne, w sumie jakikolwiek by to nie był rezultat, no ważne, że zwycięski, tak? Więc jeden do zera także byśmy akceptowali. Zobaczymy, czy taki wynik się uda tutaj ugrać. Na razie tutaj próba akcji skrzydłem, ale niestety złe podanie. Tutaj próba gry przez lewą stronę Arsenalu. Martinelli tutaj, no Trippier niestety przegrywa pojedynek biegowy, ale na jego drodze staje Tomori, który troszkę tą akcję spowolnił, jednak no, no nic do końca e, się udało. E, tutaj w ogóle moim zdaniem to był faul. No ja bym szczerze tam to gwizdnął, to co Martinelli popchnął Trippiera, no ale e, najważniejsze, że z tego nie ma bramki, chociaż może być. Uff, no było gorąco, Pope nas ratuje, teraz dobitka, chyba to był Nketiah po rzucie rożnym, oj, oj, oj. Fatalny błąd naszej defensywy, no mój, no jakby no wiadomo o co chodzi. Eee, Okej. Mamy szansę skontrować, Udogie, nasz lewonożny obrońca z Włoch, ale nikt się nie chce podłączyć, kurczę. Guimaraes, Chiesa, no przełożył sobie tutaj świetnie zawodnika Arsenalu. Spróbujemy jeszcze zagrać w ten sposób. I wrzutka, główka. No, miało to potencjał. Miało to naprawdę potencjał. Szkoda, że nie udało się tej sytuacji w jakiś sposób wykorzystać, bo byłoby to na pewno yy, ważne trafienie. Jeszcze będzie obieg. Będzie obieg, tylko... Dobrze, będzie obieg. Zagranie w pole karne. Isak, proszę Cię. No Isak zrobił co mógł. Co prawda mógł uderzyć nieco mocniej lub też bardziej w drugi słupek, w dalszy słupek, ale no Ramsdale też tutaj świetnie się zachował, więc nie ma co tutaj w ogóle tej interwencji umniejszać. I kolejny raz tutaj Ramsdale naprawdę robi co może, żeby też nie wpuścić bramki, więc jak na razie pojedynek bramkarski, bo zarówno Ramsdale jak i Pope daje radę. Teraz Isak się wdziera w defensywę. No i kolejny raz Ramsdale jest nie do pokonania. Świetnie przejmujemy tę piłkę. Barnes. No Barnes tutaj wycięty, ale oczywiście czysto. W żaden sposób to nie było brutalne czy też nieczyste wejście. Spróbujemy dośrodkowania. No teraz akurat nie chciałem robić przewrotki. Hmm, tutaj Chiesa akurat sam zdecydował się na taki ruch. No widowiskowy, natomiast no, no niezbyt efektywny.
Jose Gaja tutaj na lewej obronie w Arsenalu widzę. Jorginho teraz niecelne podanie, dzięki czemu udało się to przejąć, ale Gaja naprawia jego błąd. I teraz Arsenal rusza z kontratakiem, ale Tomori, Fikayo Tomori świetnie tutaj się zachowuje. Cyk. Chiesa. Chiesa, ależ się urywa, ależ się urywa. Zagranie do Izaka. Izak. Jezu, dobij, dobij, dobij to, chłopie. czterdziesta piąta minuta, tuż przed przerwą Izak, no szczęśliwie, no jakby co mogę powiedzieć. Tutaj dostał patelnię, uderzył jednak za mocno, piłka się odbija od poprzeczki. Ramsdale się jeszcze zderzył ze swoim zawodnikiem w obronie, chyba to był Saliba bodajże, albo Gabriel, bo też no nie do końca zna-, wiem jakimi numerami grają. No w każdym razie no to też nam pomogło właśnie w tej dobitce, że zawodnicy Arsenalu tutaj się troszkę nie porozumieli i zderzyli się ze sobą. No i co najważniejsze, dzięki temu udało nam się zdobyć bramkę i byle teraz jeszcze przed przerwą jej nie stracić. Udałoby się wtedy na pewno te morale podbić nieco. No i udało nam się nie stracić bramki, chociaż no było blisko, bo ostatnia akcja y, Arsenalu tutaj mogła przynieść jak najbardziej bramkę wyrównującą. Na całe szczęście tak się nie stało i do drugiej połowy podchodzimy z jednobramkowym prowadzeniem, czyli na ten moment no, wynik y, z rzeczywistości się sprawdza i czy on się faktycznie tak, tak sprawdzi, to zaraz się przekonamy. Za kilka minut. Tutaj próba zagrania przez Chiesę, ale trafia ona wprost w Gaję, który tę piłkę przejmuje i Arsenal już rusza z kontratakiem. Dobrze, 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 to trzeba było zatrzymać. Brawo Trippier, nawet kosztem żółtej kartki, bo robiło się groźnie. Yy, chociaż no Odegaard też ma te dobre stałe fragmenty. Na szczęście udało nam się to wybić. Piłka wędruje do Chiesy. Chiesa tutaj może pomknąć skrzydłem, ale no nie bardzo ma do kogo zagrać. Świetne rozciągnięcie do Barnesa, który powinien do tej piłki zdążyć. Zagranie z pierwszej piłki. Jej! To by była akcja, no kurczę, co najmniej bramka miesiąca, <laughs> myślę. Chiesa, aj, próba tutaj znalezienia Wilsona. Wilson jeszcze wycofuje. Guimaraes. Wilson, Joelinton. Joelinton, dobra próba. E, zakończona strzałem, więc kontry nie będzie. Mm, wejdzie sobie Ferguson za Wilsona. Za Barnesa wejdzie sobie Kuba Kamiński mm, i Malo Gusto za Trippiera. Wiem, że to nie są jakieś e, mocno overallowe zmiany, natomiast no, też trzeba dać chłopakom troszkę odpocząć, bo e, przed nami mecz rewanżowy z Borussią Dortmund, więc tam też musimy się mocno spiąć, więc no, trzeba tutaj kilku chłopaków oszczędzić przed tym spotkaniem.
A jeśli by się udało strzelić na dwa do zera, to już w ogóle byłoby miodzio. Moglibyśmy sobie wtedy jeszcze na przykład zdjąć Guimaraesa i Izaka albo Chiesę, żeby też sobie chłopaki odpoczęli. Ale myślę, że i tak gdzieś w okolicach siedemdziesiątej i siedemdziesiątej piątej minuty będziemy jeszcze chcieli dokonać tych dwóch zmian, żeby wykorzystać cały limit. Chiesa tutaj świetnie się odwrócił. Chiesa, czy to będzie jego ostatnia akcja w tym meczu? Jest na to szansa. Tutaj zagranie na dalszy słupek. Zagranie głową. Joeliton. Joeliton tutaj próbował jeszcze się odwrócić, ale niestety źle to zagrał. Bukayo Saka. No Bukayo Saka tutaj na skrzydle, ale Udogie tutaj świetna gra ciałem naszego zawodnika. Tutaj próba ataku na nogi. Izak, Izak, no to jest świetna kontra. Izak. Ojejku, co on teraz zmarnował? Zastaw to, chłopie. Świetnie, dobrze, dobrze, mamy wybite. Jest minuta siedemdziesiąta bodajże, więc Izakowi już dziś podziękujemy. I, i zejdzie sobie Chiesa i spróbujemy zagrać w ten sposób. Joeliton kiedyś był napastnikiem, prawda? No to zagrasz tam teraz, chłopie. Jakby, czemu nie? Świetnie Kuba Kamiński. Świetnie Kuba Kamiński. Dobrze, dobry ruch Kamińskiego. No niestety troszkę wyblokowany nasz zawodnik, ale, ale fajnie się pokazał. Tutaj zagrał z pierwszej piłki, wyszedł na pozycję, dostał y, z powrotem tą piłkę. Co prawda do niej nie dobiegł, bo też była troszeczkę za mocna, ale, ale no akcja sama w sobie, sam zamysł był naprawdę bardzo dobry. Tutaj Gordon, teraz Ferguson, y, błąd w wyjściu obrońcy Arsenalu i to trzeba zakończyć bramką. To trzeba będzie... Wow, no teraz Ramsdale y, uratował Arsenal przed stratą drugiego gola, natomiast no najważniejsze to to, że najprawdopodobniej ten mecz zostanie przez nas wygrany i wygrywamy jeden do zera. No więc sprawdził się scenariusz z rzeczywistości. jeden do zera pokonujemy właśnie Arsenal. No i pniemy się w górę tabeli, bo dwa zwycięstwa w dwóch meczach, co jest na pewno ważne. Czas skupić się na kolejnym meczu. I tutaj też prawda, no bo niestety e, gramy, by wygrywać, to też fakt, e, ale wracając do poprzedniego pytania, no musimy się skupić na kolejnym meczu, bo gramy z Borussią Dortmund, więc kolejne ciężkie spotkanie przed nami. Terminarz nas nie oszczędza w żaden sposób.
Później wydaje się, że czeka nas spacerek z Bournemouth, natomiast teraz no jest to ważny mecz. Co prawda Borussia wygląda yy, najsłabiej ze wszystkich tutaj zespołów w grupie. Nie wygrała jeszcze meczu, natomiast nie można jej lekceważyć to raz, bo gramy na Signal Iduna Park, a Borussia u siebie ze swoimi kibicami zawsze jest mocna. Yy, druga sprawa to to, że gdyby nam się udało wygrać i ewentualnie gdyby Milan na przykład pokonał P S G, to mielibyśmy pięciopunktową przewagę nad zespołem z Paryża i naprawdę spory komfort, jeśli chodzi o dwa kolejne spotkania. Mm, więc no tutaj też czeka nas naprawdę ważna przeprawa. Zagrajmy, pokaż tylko ataki. Jestem ciekaw, czy tutaj y, E A potraktuje nas jako y, faworyta, czy tutaj właśnie Dortmund będzie tym faworytem, który teoretycznie więcej bramek nastrzela. Mamy akcję Newcastle, mamy kontrę i tutaj jest świetna pozycja, żeby zagrać, ale no wstrzymałem to troszkę, bo y, Izak byłby na spalonym. Kurczę, no bez pomysłu to było, totalnie bez pomysłu. I mamy atak, tylko że no jest tutaj dosyć gęsto. Jest dosyć gęsto. Dobrze, spróbujemy do boku. No, idź na obieg. Dobrze, dobrze, nie ma spalonego. Dośrodkowanie, Izak. Walczmy jeszcze. No czemu strata, jakbyśmy przy piłce? No i B V B prowadzi, ale mamy świetną okazję do kontrataku. Zagraj to, zagraj to. Izak, proszę cię, chłopie. Przegrywamy jeden do zera z Borussią Dortmund. Jakby wow. Wow. <laughs> Liczmy teraz na to, że P S G się potknie, bo jeśli P S G wygra, to znowu będzie problem. Gramy z Bournemouth, które y, jest w tabeli za nami. Co prawda tylko punkt. My natomiast w przypadku zwycięstwa moglibyśmy nawet powalczyć o miejsce piąte, jeśli Manchester potknąłby się z Luton, co raczej no, miejsca mieć nie będzie, ale kto wie. Ten mecz sobie przesymuluję na szybkiej symulacji, tak mi się wydaje. Szybka symulacja w ogóle tutaj, yy, wiecie co, yy, ja przede wszystkim muszę zrobić jedną rzecz. Przejść do meczu, yy, muszę dokonać zmiany, bo Botman tutaj no, ledwo żyje, bym powiedział. Ferguson tutaj też sobie wejdzie, reszta jest w miarę, w miarę zdrowa, w miarę wypoczęta. I co? I wygrywamy trzy do dwóch. Joeliton Dwie bramki i staje się on bohaterem naszego zespołu. Arsenal wygrywa z Burnley, czyli też e, udało im się pokonać Beniaminka. No i jak widzicie, e, United dał radę z Luton. Mm, zobaczymy jeszcze, co zrobi Fulham. E, teraz czeka nas kolejny fajny pojedynek, bo gramy z Chelsea. No więc e, no jest to ważny mecz, ale <laughs> patrzcie później. W ogóle, czy wy widzicie ten terminarz? Jakby, czekajcie, biuro. Rzućmy sobie okiem na kalendarz, bo to jest przecież niepojęte. Arsenal, Borussia. Yy, potem mamy yy, A C Milan, potem mamy Manchester, potem Everton, Tottenham, P S G. I tak naprawdę potem tutaj mamy trzy takie, powiedzmy, mecze w miarę luźne, potem Liverpool, Manchester City, Aston Villa, czyli czołówka ligi. No i potem dopiero w lutym, gdzieś tam w drugiej połowie sezonu mamy szansę na jakiś łatwiejszy meczyk. Przejdziemy sobie do meczu, gramy z Chelsea. No tutaj niestety Botman jeszcze nie jest wypoczęty, więc musi sobie zejść. Również Ferguson sobie zejdzie i Kuba Kamiński wejdzie za Barnesa. Wiem, że no możemy ten mecz przegrać, ale kurczę, no chociaż jakby no wygrywamy trzy do zera, czyli teoretycznie gładko. Trippier, Joelinton dwa razy, czyli Joelinton no w obecnej formie to jest naprawdę top zawodnik. Yy, gramy z Milanem i to jest dopiero ultra ważny mecz, bo w przypadku gdy Borussia wygra z P S G, to my spadniemy na ostatnie miejsce. Więc no tutaj gramy ten mecz na sto procent. Gramy go od pierwszej do ostatniej minuty. No i w razie co będę mógł mieć pretensje tylko do siebie, jeśli ten mecz przegram. Jeśli cokolwiek się stanie, to będę mógł obwiniać tylko siebie. Milan gra w wyjazdowych, takich całkiem ładnych strojach, chociaż no tak niezbyt kojarzących mi się z Milanem. Natomiast no to są fajne, wyróżniają się, więc, więc, więc git. <coughs> A i teraz pierwsze już złe podanie. O, Rafael Leao, kurczę, jego też bym z chęcią ściągnął w zamian za Marcusa Rashforda, jeśli by się udało. Byłoby to na pewno ciekawe posunięcie. Yy, zobaczymy, czy w przyszłym sezonie by może się udało to zrobić. Uhuhuhu. Tutaj Bennacer, piękne uderzenie. Pope nas ratuje w tej sytuacji. Dobrze. Brawo Pope. Brawo za wyblok.
No i niestety, niestety, niestety przegrywamy jeden do zera. No tutaj w tej sytuacji akurat nie bardzo mogłem coś zrobić, poodbijała się piłka, no i niestety przegrywamy jeden do zera. No i zaczyna się to fatalnie. Najprawdopodobniej po tym meczu odpadniemy z Ligi Mistrzów, mm, więc no, no nic, tak to wygląda. Musimy rzucić teraz wszystkie siły do ataku.
Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
Zagrać na wyższym pressingu.
I blame you, lover.
Chiesa.
I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and broken.
Mhm.
My soul is wide open.
Możemy mu jakoś odebrać tą piłkę? Dzięki. Dobrze, Izak, Izak. Izak tutaj próbował wypuścić Chiesę. No przydałoby się chociaż do przerwy strzelić tą wyrównującą bramkę. Świetne podanie, Wilson. No ale w środek, no, takimi strzałami to my, to my nie zdziałamy nic. No słuchajcie, co my możemy zrobić. Świetnie teraz Barnes. Izak wypuszcza Udogiego. Udogi. No ale Udogi, no co ty robisz, chłopie? No i Tomori nie może dogonić Oliviera Giroud pewnie. No, rusza tam ktoś? Dobre podanie, dobry pomysł w sensie. No ale w tej połowie już się nic nie wydarzy. No nic, mamy czterdzieści pięć minut, ale raczej bez szans, raczej bez szans, moi drodzy. Czekajcie, tu trzeba zmienić formację, zagramy już full offense, trzy cztery trzy, pójdziemy. Coś w tym stylu. Izak, Izak może grać na skrzydle, może. Chiesa, Wilson, Barnes, yy, Barnes, ty możesz grać na... Zagramy w ten sposób. Tomori, Trippier jest zmęczony, więc wejdzie sobie Malo Gusto.
Albo nie Malo Gusto. O, Udogie może grać, to zagramy tak. Za Malo Gusto wejdzie Ferguson. I gramy. trzy cztery trzy. Totalna ofensywa. Świetna piłka. Trippier. Trippier wycofanie. Tutaj dośrodkowanie. Jest doskok. Brawo. Aj, no Chiesa się fajnie pokazał, ale chłopaki, w was nadzieja. Barnes tutaj lewym skrzydłem pomknął. Zagrywa do środka. Izak. Izak, co wsadził brameczkę. Z jeden do jednego. sześćdziesiąta pierwsza minuta. No, no świetna akcja jakby, kurde. Izak, piękne zejście do prawej strony, uderzenie od słupka i mamy jeden do jednego i zostawiamy to. trzy cztery trzy, ruszamy, bo, bo my chcemy ten mecz wygrać, bo remis nam za bardzo tutaj nic nie daje, więc my idziemy po zwycięstwo w tym meczu. Oj. Brawo Pope. No niestety, niestety, nie byłem w stanie nic zrobić i, i po meczu, po meczu. No cóż. Gra jednak nie pozwoli nam tego meczu wygrać, więc no co zrobimy. Ale tych zawodników Milanu tu jest. Wilson. Pff. Boże, nie, jakby. Brak mi słów już do tej gry, serio. Jakby człowiek chce nagrywać tą karierę, ale zero fanu z gry, <laughs> naprawdę. Po takich sytuacjach to naprawdę. Wilson. Wilson. Po co to zagrałeś jeszcze? Mamy rzut rożny, no spróbujemy chociaż zremisować, nie wiem. Dośrodkowanie, taka cięta piłka. Chiesa, jakby, co ty zrobiłeś?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
No uderz to.
Don't leave me here high and dry.
Pięknie, dobra. Oj.
But I don't wanna jinx it, baby.
Dobrze, ostatnia akcja meczu, panowie. Jedziesz, Wilson. Nie możesz tego zepsuć. Możesz być bohaterem. Ja pierdzielę, co za frajer po prostu. Nie no. Tak będziemy grać, to, to my nic nie wygramy. No. Co, nie oszukujmy się, jakby. Mamy niby kadrę, mamy wszystko, ale nie mamy mentalu, żeby wygrywać po prostu. No i koniec meczu. Przegrywamy. jeden do jed-, jeden do dwóch. Yy, nie wiem, wywiad pomeczowy mi się kliknął, ale nie ma tu w ogóle co mówić, bo no, no, no nie mamy szans już na wyjście z grupy, także niedopuszczalny występ, no jakby, no co, co, co mogę powiedzieć, no trzeba troszkę pocisnąć tutaj po chłopakach, bo, bo jakby, no to fatalnie to wyglądało. Yy, dobrze graliśmy? Nie wiem, no powiedziałem to tak bardziej, żeby troszkę tę morale pod, podłechtać, ale, ale ciężko to widzę. Gramy teraz jeszcze z Manchesterem United, ale to już chyba w następnym odcinku. Zobaczmy sobie jeszcze w kalendarzu, jak wygląda sytuacja. No gramy ostatni mecz z P S G, ale centrala, tabele, Liga Mistrzów, to nas interesuje. No teoretycznie zagramy mecz o awans z P S G. Jeśli byśmy wygrali, no to wychodzimy z grupy. Remis nam nic nie daje, więc tutaj będziemy musieli postawić wszystko na jedną kartę. No tutaj nas drugi mecz tak naprawdę nie interesuje, bo, bo Borussia jeśli wygra, czy przegra, nieważne czy zremisuje, no my musimy po prostu wygrać z P S G, więc w następnym odcinku na pewno będzie ciekawie. A ja Wam za dzisiejszy materiał dziękuję serdecznie, dziękuję za poświęcony czas, komentarze są Wasze, łapki w górę mam nadzieję, że się pojawią. Także jeszcze raz dzięki i na razie.